Money, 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 szmer kochany, gdy się liczy je. Dudki, miłe dudki, w pół minutki zmienią życie twe.
Cześć, witajcie. Zapraszam Was do obejrzenia materiału z cyklu Pomoc techniczna. W tym przypadku będzie to konfiguracja płyty głównej pod nasze tutaj zestawy do koparek, czyli mamy tu na pokładzie, w tym przypadku na tej tu kopareczce, mamy założoną płytę ASRocka B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery Fatality. Jest to płyta, na której możemy spokojnie zbudować taką koparkę, tak jak tu widzicie, na sześciu kartach. Ma ona sześć złączy pełnych P C I Express. Tutaj mamy dwa złącza, jedno jest szesnastka, drugie jest ósemka i kolejne są jedynki cztery. I dwa złącza M dwa. Nie wiem, czy będę tu mógł Wam w miarę to dobrze pokazać. O, jest akurat założony, widzicie tam dysk M dwa na dole tutaj tej płyty, a tu jest jeszcze za procesorem drugie złącze M dwa. W tym przypadku można na tej płycie złożyć siedem kart. Nie da się zrobić osiem, bo co niektórzy no myślą, że jak są te dwa złącza M dwa, to spokojnie założą tutaj jeszcze dwie karty i będzie wszystko śmigać. Nie ma takiej opcji. Wszyscy producenci to już przewidzieli wcześniej, że właśnie ktoś by tak chciał, prawda, przestawiać. Zrobili w ten sposób, że zawsze jedno złącze M dwa jest dedykowane tylko i wyłącznie pod dysk na systemie M dwa. Drugie złącze możemy adaptować do jako karty, prawda, graficznej tutaj, żebyśmy założyli siódmą. Maksymalnie możemy siedem. W tej chwili tu mam założone sześć kart na pokładzie tej całej kopareczki. Płyta ma oczywiście cztery banki na pamięć. Tam z tyłu, tak jak widzicie, jest pokazana kości, dwie są akurat w dualu założone. I na pokładzie tu jest Ryzen trzy tysiące sześćset, czyli Ryzen pięć trzy tysiące sześćset. Mm, zestaw podstawowy, normalny do miningu, jak najbardziej w pełni przygotowany. I postaram się Wam tutaj zrobić pokaz konfiguracji całej optymalizacji biosu w tej płycie, tak żebyście mogli potem u siebie oczywiście sobie to ustawiać, na już budując własne maszyny. Pierwsze, mianowicie od czego musimy zacząć.
Zaczynamy od strony ASRocka, czyli wchodzimy sobie na stronę w w w kropka asrock kropka com, no i znajdujemy tą naszą tu właśnie płytę, czyli mamy tu Fatality B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery, identyczny model, który posiadamy tutaj w naszej maszynie w koparce, i zjeżdżamy na dół i wchodzimy w zakładkę, tak jak widzicie, Support i zakładka później tutaj BIOS, klikamy. I musimy ściągnąć sobie wersję tą tutaj pięć dziesięć, to jest ostatnia wersja, jaka nam wyszła do tej płyty, Install Flash. Czyli ściągamy sobie tą wersję tutaj akurat najlepiej z linku globalnego, pobieramy i po, musimy ją później rozpakować i wgrać sobie na klasycznego, normalnego pendrive'a. Sam plik ten, żeby był rozpakowany i już znajdował się oczywiście na tym pendrive'ie, bo od tego zaczniemy aktualizację. Płyta ta przyjechała, bo już ją odpaliłem i sprawdziłem, przyjechała mi z konfiguracją akurat wersji BIOSu była cztery dziesięć. Ja tutaj już wcześniej udało mi się ją przygotować i wrzuciłem właśnie tą wersję pięć dziesięć, ale ją w tej chwili z powrotem zdeflautowałem po to, żebyście mogli zobaczyć, jak ją na nowo będę konfigurował, żeby było wiadomo, co gdzie musimy ustawić, wejść w które zakładki, żeby ta płyta normalnie mi mogła wystartować, jak i też widzieć wszystkie sześć kart na pokładzie, plus, tak jak tu widzicie, dysk M dwa, bo zazwyczaj pewnie będziecie mieli podłączony z tyłu, tam są złącza do dysków SATA, ale tu akurat górnik, który zainwestował sobie w budowę tej koparki, kupił właśnie dysk na złączu M dwa, no i musiałem to skonfigurować, żeby było wszystko aktywne. Powiem Wam z ciekawości, że jak założyłem ten dysk na tym złączu M dwa, zaraz tutaj za procesorem, tak jak widzicie, jest tutaj to złącze, to oczywiście nie widziało mi wszystkich sześciu kart. Różne konfiguracje próbowałem, nie wystartowało, bo to złącze wtedy wyłącza nam jeden tutaj właśnie z kart i tylko mi pięć pracowało. Jak dopiero przełożyłem na dolne złącze tu ten dysk M dwa, wtedy zobaczyło mi sześć kart, oczywiście po pełnej konfiguracji na tutaj w BIOSie, w konfiguracjach, tam wszystkich zakładkach. Jest to taka w sumie problemowość przy ustawieniach, ale no, dla mnie no to chleb powszedni, bo już nie jedne płyty miały różne konfiguracje, więc sobie tu z tym oczywiście też poradziłem, ale to dla kogoś, kto pierwszy raz to zrobi, to pewnie też będzie miał taką niezłą zagadkę, jak to zrobić, żeby to się oczywiście odpaliła nam ta płyta z sześcioma kartami, w tym przypadku na tej platformie w koparkowej. Więc nie przedłużając, już staram się Wam dalej oczywiście pokazywać całą konfigurację tej płyty. No jesteśmy już.
Próbuję ją oczywiście, mam taki zestaw do zawsze uruchomienia, nie tam jakiegoś tam śrubokręta, ja tutaj taki sobie zakupiłem, że od razu mam podłączone normalnie, tak jak w każdym klasycznej obudowie komputera, te przewody do, yy, prawda, tych zworek, które tam są na płycie i jednym przyciśnięciem już normalnie usta odpalam i będziemy widzieli, czy się pojawi nam obraz na ekranie. W tej chwili ona wi-, widzę, że wystartowała, zaczyna się na nowo ją cała konfiguracja, więc czekamy cierpliwie na ekran monitora, co nam się czy pojawi, czy nie pojawi. Mam nadzieję, że się powinno wszystko pojawić na ekranie. Trzeba cierpliwie chwilę dać jej czasu, bo odpala. Karty widzę, że obracają się w wszystkich kartach wentylatory. Teraz się wykrywają nam elementy na podzespołach, jakie są założone na tej płycie. Czyli procesor wykrywa, wykrywa nam kości pamięci, wykrywa nam, czy są jakieś podłączenia kart, jak i też dysk. O, zaczęło się coś dziać. Zobaczcie, jest ASRock. Przyciskamy przycisk kilkakrotnie, przytrzymujemy, w sumie bardziej bym powiedział delete na klawiaturze albo F dwa, no zależy, które tam będzie dla Was wygodniejsze. Ja zazwyczaj sto-, stosuję delete, więc tutaj, moi drodzy, mamy to, już otwarł się nam BIOS. Zobaczcie, mamy tutaj wersję pięć dziesięć już wrzuconą tego BIOSu i mamy tak A M D Ryzen trzy tysiące sześćset. Mamy tutaj kości pamięci, w tej chwili wykryło nam, że są D D R cztery w dwóch bankach po dwa tysiące czterysta giga, e, megaherców, przepraszam, a cztery giga w każdym, e, układzie kości pamięci, ale jak najbardziej są to kości tutaj założone trzy tysiące dwieście. Przy ustawieniu pierwszym do, prawda, odpaleniu widzi nam jako to dwa tysiące czterysta megaherców. Ok, moi drodzy, wejdziemy sobie w zakładkę O C Tweaker. Tutaj mamy, prawda? I tu musimy sobie, to jest pierwsza zakładka, która jest tutaj po kolei, o tych górnych mówimy. Tu wchodzimy sobie tak, zostawiamy auto, auto, auto. Dopiero wchodzimy, moi drodzy, hmm, tu manual, C P U frequency, manual zmieniamy, proszę bardzo. I mamy tutaj zegar na razie trzy tysiące sześćset dla procesora Ryzena tego, e, piątki trzy tysiące sześćset. Tu wklepujemy wartość trzy tysiące dziewięćset. Taką bym dał wartość maksymalną dla tego procesora, żeby go nie przetaktowywać zbyt mocno, żeby on spokojnie sobie nam pracował i w okresie zimowym, jak i letnim, bo im więcej podniesiemy zegary procesora, tym bardziej będzie oczywiście nam, e, on więcej wytwarzał temperatury, więc dlatego zawsze uczulam, optymalne jest trzy tysiące dziewięćset megaherców dla tego procesora.
No i ustawiamy. Klikamy, wartość wpisaliśmy manualnie z klawiatury trzy tysiące dziewięćset i wpi-, wciskamy Enter. Zjeżdżamy niżej, tu nic nie zmieniamy, zostawiamy wszystko tak jak mamy. Yy, Schodzimy teraz na kości pamięci. Hmm, Tu musimy ustawić profil Load X M P Setting, czyli wchodzimy nie auto, tylko wchodzimy w tę zakładkę i profil pierwszy. Mamy ustawić ten D D R cztery trzy tysiące dwieście zegary. Enter. Ja podjadę tą myszką troszeczkę gdzieś na bok, bo żeby nam nie przeszkadzała. Yy, OK. I zobaczcie, od razu nam się wyświetlił tutaj, już zmieni nam się ten profil, to tu, że mieliśmy dwa tysiące czterysta, a to nam się zmieni na trzy tysiące dwieście megaherców w tym przypadku. Resztę tu ja również to zostawiam, nie zmieniam tego i jest tu już tak w ten sposób, nic nie przestawiam innych konfiguracji. To tyle chyba tutaj byśmy mogli, co ustawialiśmy tu w tej zakładce. Przechodzimy teraz w kolejną prawo, kursorem na prawo w Advanced. I tu klikamy sobie C P U, patrzymy, co tutaj możemy ustawić. Mamy tu, y, konfigurację, powłączane wszystkie tryby. Bynajmniej ja bym to zostawił, więcej tutaj bym nic nie konfigurował oczywiście. I tutaj, moi drodzy, zostawiamy to. P C I Configuration, klikamy sobie tutaj. Tutaj trzeba tak, zobaczcie, że tu mamy to About cztery G Decoding, mamy to Disable, czyli mamy wyłączone. I teraz co trzeba zrobić, żeby nam się to połą-, pojawiło i żebyśmy mogli sobie to włączyć? Musimy wyjść Escape'em do tyłu o jeden poziom i przejść do trybu bot. I w tym trybie zjechać na sam dół C M S Compatibility Support Module, Enter. I tu, moi drodzy, wyłączyć tą funkcję na razie. To jest tymczasowo, musimy to wyłączyć. Wklikamy na Disable. OK. I teraz wychodzimy Escape'em dwa razy, nie dwa razy, tylko raz, przepraszam. Przechodzimy teraz do tej zakładki Advanced i P C I konfiguracja. I zobaczcie, teraz nam się to pojawiło, już jest podświetlone, aktywne. I teraz mogę to zrobić na Enable, włącz, włączyć tą funkcję, żeby nam widziało wszystkie sześć kart na pokładzie. I wtedy już mamy to do konfiguracji przygotowane. Spokojnie Escape'em wychodzimy, przechodzimy do kolejnej zakładki Onboard konfiguracja i tutaj wchodzimy, moi drodzy, tak, no co możemy tu wyłączyć? Wyłączyć możemy audio, disable, bo nam oczywiście dźwięk nie będzie potrzebny w koparce do niczego. A tu Restore on A C Power Loss ustawiamy z Power Off na Power On, czyli żeby się koparka nam zawsze załączała i jak zostanie wyłączony prąd albo chcemy ją odpalić bez żadnych dodatkowych tych właśnie włączników, tak jak ja tu założyłem tymczasowo, to wtedy oczywiście, moi drodzy, jak włączymy tą funkcję Power On, no to ona się będzie nam samoistnie potem mogła po załączeniu zasilaczy wystartowywać już bez przy-, przycisków dodatkowych. Escape, wychodzimy. Tutaj storage, tu mamy, moi drodzy, aha, SATA Hot Plug and Play, czyli tu mamy włączyć sobie tą funkcję po to, żebyśmy mieli wykrywalne wszystkie dyski, jakie mamy podłączone, w tym przypadku ten jeden na M dwa. Czyli tylko to włączamy, nic więcej tu nie zmieniamy. E, czy tutaj coś robimy? A C P I. E, tutaj nic nie robimy, wychodzimy z tego, zostawiamy tak, jak jest skonfigurowane. Support tutaj również nic bym tu nie ruszał, czyli Super I O Configuration nie ruszamy. E, Trust Company, tu, moi drodzy, co tutaj jest takiego, co byśmy tu zmienili? Nic. Tutaj też ja bym nic nie zmieniał, zostawiam taką konfigurację, jaka jest, y, fabrycznie zastosowana, czyli w sumie od, y, to było zmienione, czyli od A C P I i Super, y, I O Configuration i Trust, y, Computing, czy Campaign, przepraszam, bo nie znam tak dobrze tych słów, to jak najbardziej, moi drodzy, tutaj nic nie zmieniamy. Tu również też nie, co tutaj, tu, aha, tu jest ważna sprawa. Już sobie wejdziemy. A M D P B S. Musimy wejść teraz w tą zakładkę. I tu jest dość ważne, tak, co mamy ustawić. To ustawiamy na auto, czyli druga zakładka P M L jeden S S ma być nie disable, tylko auto. Pozostałe, tak jak widzicie, nic nie zmieniamy. Wszystko zostawiamy na auto, bo moglibyśmy te P C I zmienić sobie na geny jedynkę, dwójkę, trójkę. Powiem Wam tak, w tej chwili przy tych nowych, e, kartach najlepiej się sprawuje tryb auto. Tak samo w M S I B czterysta pięćdziesiąt Gaming Plus Max, jak i też innych płytach. Zostawiam to na auto i te karty najlepiej się stabilnie zachowują i najlepiej się wykrywają. Wcześniej stosowaliśmy tę zasadę Gen dwa. Obecnie te karty nie wymagają tego i zupełnie inaczej się zachowują, jak ustawimy to w trybie auto. Czyli tak jak tu widzicie, mamy tryby auto, zostawiamy to w ten sposób. Wychodzę, tylko jedno zmieniliśmy, to P M L jeden S S na z disable na auto włączyłem. Escape, wychodzę i tutaj wchodzę do zakładki nie A M D Overclocking, tylko A M D C B S. W tej zakładeczki wchodzimy i tutaj C P U chyba Com Option to tu tak, wchodzimy w tą zakładkę i Global, e, Właśnie musimy tą wyłączyć funkcję, bo ona w tej chwili jest w trybie auto, a musimy ją kliknąć na disable, żeby ją wyłączyć, żeby nie było kontroli przez system, e, prawda, płyty nad prędkością do, do e, w trybu turbo ustawiania procesora, bo ustawiliśmy docelową prędkość procesora tam trzy tysiące dziewięćset megaherców, więc zostawiamy to, żeby taka była zawsze stała w każdym cyklu pracy tej, prawda, całej koparki. Reszta tu nic nie zmieniamy <clears throat> i pozostałe tu rzeczy możemy tylko przejrzeć, też nic nie zmieniam. Teraz kolejna zakładka tutaj, też nic nie zmieniam. I ostatnia zakładka, yy, tutaj, moi drodzy, też bym zostawił, nie ruszam, nie zmieniam, nie ma takiej konieczności. Czyli cały tryb Advanced, wszystkie te pozycje już mamy tu poustawiane. Wchodzimy sobie w Tool. I tutaj w Tool mamy dwa, dwie ważne rzeczy. Żebyśmy jak będziemy mieli właśnie podłączyć sobie ten flashowanie BIOSu, to właśnie wejdziecie sobie w tryb Tool i tu w install, in, Instant Flash, tak powinienem poprawnie przeczytać, bo już zmęczony jestem po całym dniu. I, i jak wtedy sobie klikniemy na to, no to wtedy nam wyświetli, że widzi pendrive'a i naciśnie, czy zaktualizować ten BIOS obecny na ten nowszy, który będzie zapisany na pendrive. W tym przypadku u mnie no nie ma pendrive'a i BIOS jest ostatni, jaki został zapisany, więc taka informacja się pojawiła, więc naciskam No, a wy wtedy naciśniecie sobie Yes. Oczywiście, żebyście zaktualizowali ten BIOS w waszej tej płycie z tej wersji cztery dziesięć do, czy może będziecie mieli cztery dwadzieścia, bo zależy jaki producent akurat ostatni wrzuci BIOS do tej płyty. Do wersji musimy zainstalować wersja pięć dziesięć, interesuje Was ten BIOS. <clears throat> Ale w tym przypadku jeszcze wejdziemy w R G B L E D, bo tutaj, moi drodzy, no musimy sobie ustawić, bo jak ktoś ma podłączony akurat wentylator na procesorze z, z podświetleniem R G B i podłączony on jest ten system R G B do złącza R G B na płycie głównej, to wtedy ustawiamy sobie tryby, tak jak widzicie, różne świecenia. Możemy całkowicie zrobić off, a możemy sobie któryś z tych ustawić, jaki tam chcemy, czy statyczny, że w jakimś jednym kolorze, albo jakiś tam yy, przejściowy, albo taki pulsacyjny, cykliczny, no, no różne tutaj, albo całkowicie, że sobie pojedyncze kolory ustawiamy.
A na koniec jest tak zwany wave, czyli czasowy. Czyli ja tu ustawiam wartość czasu, yy, na przykład przejścia, niech będzie piętnaście sekund i wtedy zjeżdżamy na dół. Jak to sobie już ustawimy, musimy zjechać na dół i zastosować apply dla wszystkich oczywiście tutaj konfiguracji. To dotyczy się tylko i wyłącznie tego samego trybu R G B. Tu musimy to zawsze zatwierdzić, za czym wyjdziemy już całkiem z płyty głównej konfiguracji. Escape, wychodzimy. Przechodzimy teraz do konfiguracji obrotów wentylatora i chłodzenia na tej płycie. Tutaj ustawiamy sobie nie standard mode, tylko performance mode zawsze. Nie też full speed, żeby była cały czas oczywiście duża prędkość na wentylatorze od procesora, tylko odnośnie od, yy, moi drodzy, parametrów, no, prądowy, o, ciepłoty procesora, wtedy dobiera sobie krzywą płyta do parametrów, żeby schłodzić jak najlepiej ten procesor. Czyli ustawiamy performance i teraz tutaj zjeżdżamy na dół. Kolejne tak samo ustawiamy wszędzie na to performance mode. Zjeżdżamy na dół, znowu performance mode, dalej performance mode, <clears throat> tutaj performance mode. No i wszystko. To, bo to dotyczy, na płycie mamy kilka złączy fanów, w tym przypadku mamy, widzicie, trzy chyba, tak, fan trzy. W sumie z procesorem mamy aż cztery, czyli oprócz procesora głównego jako fana, to jest jeszcze, prawda, dodatkowo mamy trzy, czyli mamy tutaj poustawiane i już tutaj więcej nic nie musimy tutaj dodatkowego, moi drodzy, konfigurować. Przechodzimy, w security nas nie interesuje, przechodzimy do tej konfiguracji boot. I tu przede wszystkim musimy wejść z powrotem na to C M S Compatibility Support Module i z powrotem to aktywować na Enable. Zmieniamy z U E F I na Legacy Only. Legacy Only. W obydwu zakładkach zawsze ma być Legacy Only. Escape'em wychodzimy i tutaj nam się zgłosi od razu ten dysk, który tam posiadacie. Jeśli to będzie tym na SATA, no to będzie pisało tam jakaś nazwa, czy ten Kingston, czy Goodram, czy jakiś jeszcze inny producent, czy Samsung. Tu mamy na M dwa, no to nam się zgłosił, jest to dysk tam sto dwudziestogigabajtowy, tak jak widzicie, w ten sposób N V M E. Tu mamy U E F I, jest jako drugi, czyli bezpośrednio startuje nam Legacy, a z drugi jako z U E F I, tak jak mamy pod Windows dziesięć czy jedenaście. No i to wszystkie w sumie zakładki.
Już przeszliśmy po kolei i przechodzimy na samą ostatnią zakładkę z prawej strony, czyli Exit, i tutaj wchodzimy Save Change i Exit. Czyli jak klikniemy, to zasejwuj, zapisz i wyjdź z tej płyty. To jest po kolei konfiguracja cała tu do ustawień BIOSu tej płyty ASRocka B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery Fatality. Możemy sobie to kliknąć, pojawia się czy na, chcemy to zapisać tę konfigurację, tak jest, podświetlone jest, jest, klikamy i czekamy, żeby nam płyta oczywiście po restarcie wystartowała. Ona się będzie włączała, wyłączała kilkukrotnie, aż dopiero wystartuje już nowymi konfiguracjami, więc to musimy chwilę jej dać tutaj do ustawienia się i żeby jak najbardziej była tutaj już po konfiguracji uruchomiona. Hive nam się powinien pojawić. Jak mamy wgrany Hive już oczywiście na dysk tam jakiś, który posiadamy, czy to będzie na M dwa, czy to będzie dysk satowy, no to wystartuje nam ta płyta już i Hive nam się powinien pojawić, że zaczyna instalować. Zaraz sprawdzimy, czy wszystko zostało poprawnie ustawione i czy będzie się wszystko widziało jak należy. Widzę, że startuje nam ta płyta, bo tutaj wszystko się świeci poprawnie. Nie chcę na razie przestawiać kamery, bo <clears throat> poczekam, żeby się to pojawił mi ekran. Będę zaraz widział, czy wszystko będzie świeciło już poprawnie. Pamiętajcie, że sygnał do ekranu musimy podłączyć zawsze z tego, o, jest, pojawia się już, ASRock się zgłosił. Zawsze musimy podłączyć sygnał do karty tej, która jest podłączona do tego dużego złącza głównego P C I Express szesnaście. To jest pierwsze, drugie złącze za procesorem, takie długie. Tam zawsze podłączamy sygnał monitora, żebyśmy z tego, tej karty właśnie graficznej mieli ten obraz na ekranie do wszystkich konfiguracji, jak i też później do wystartowania. Klawiatura, myszka podłączamy, jest, Hive się zgłosił, czyli ustawiłem wszystko poprawnie. Klawiatura, myszka klasycznie na U S B, podłączamy to zaraz tam, gdzie zawsze w wszystkich, prawda, jednostkach komputerowych u góry podłączamy sobie tego jak najbardziej, no, klawiaturkę i myszkę. No zobaczymy, czy wszystko wystartuje. Jest, sześć kart zobaczyło, tak jak widzicie, łączy się z siecią. Nvidia Drivers, sześć kart. Już wentylatory się przestały kręcić na kartach, no to zaraz powinna nam wystartować ta kopareczka. <clears throat> Już pojawia się. Proszę bardzo. Tu mamy na pokładzie R T X trzydzieści sześćdziesiąt. No i akurat już miner nam startuje, bo wcześniej ja tutaj testowałem całą tą koparkę i kopała, te karty kopały tutaj akurat nam Fluxa bez żadnego problemu. Fajnie nam, prawda, się zachowywały.
Podjadę Wam pokazać, <clears throat> jak teraz wygląda ta platforma cała i ta płyta. Zobaczcie, światło na e, procesorze, no to tak jak widzicie, no jest zmiennokolorowe, bo przez to, że tutaj właśnie mamy podświetlany R G B akurat ten e, wentylator na procesorze. A jeszcze oprócz tego, tak jak widzicie, tam mostek południowy jest oczywiście też podświetlany tutaj na tej płycie, taki dodatkowy tam podświetlenie R G B. Ale to mówię, niewielkie są to tutaj akurat te możliwości podświetlenia. No wiadomo, że procesor, no możemy kupić wentylator bez R G B, możemy kupić sobie z podświetleniem. Kto jak tam lubi, no to ma prawo do wyboru, jak on sobie zażyczy tutaj tą konfigurację budowie tej dla siebie koparki. Mamy karty Palita trzydzieści sześćdziesiąt dwunastogigabajtowe, akurat u tego górnika. Bardzo fajne, bardzo wydajne i bardzo yy, przyszłościowe, bym powiedział, karty, bo wiele potrafią i długo mogą kopać, bo mamy dwanaście gigabajtów na pokładzie tej całej oczywiście naszej koparki. Dwa zasilacze Corsarze R M osiemset pięćdziesiąt, no i osiem giga ramu. Akurat tu już mamy RAM zastosowany Kingston, bo już Hyper Fury X no się skończyły oczywiście. W tej chwili nazywają się to jako Kingston Fury Best trzy tysiące dwieście megaherców na każdym oczywiście zegar kości pamięci dwa razy po cztery gigabajty. No i tak jak widzicie, już nam pracuje, kopie nam tutaj kryptowalutę Flux bez żadnego problemu, bardzo dobrym prądem, bo zobaczcie, wyłączę prąd monitorowi i <clears throat> możemy zobaczyć, ile ta platforma przy kopaniu tego coina plus procesor jest włączony. Postaram się Wam tu podjechać. O, o sześćset osiemdziesiąt pięć watów, tak jak widzicie, zużywa nam tej energii. Poprawię tu może trochę, o, tak, żeby Wam lepiej to było widać. O, sześćset osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery do pięciu maksymalnie. Dosyć małe zużycie prądowe, jak na kopanie Fluxa. Bardzo się fajnie w tej chwili kopie tego Fluxa, ale to jest taka mała ciekawostka. Bardziej się skupiliśmy dzisiaj na konfiguracji jak najbardziej tej płyty ASRocka B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery. Powiem Wam, że płytę ASRocka B czterysta pięćdziesiąt Pro cztery również identycznie w sumie konfigurujemy. Ma bardzo zbliżone, e, konfiguracje Bym powiedział, że wręcz identyczne. Może mi się uda, bo było już wcześniej na kanale, jak konfigurowałem starszym BIOSem, ale mam jedną taką płytę. Jak będę, znajdę chwilę czasu, to może jeszcze zrobię Wam film do tamtej płyty z aktualizacją nowego BIOSu, tak żebyście wiedzieli, jak macie sobie to otóż później skonfigurować. Na obecną chwilę to dziś w tym materiale było to najważniejsze, ta płyta, konfiguracja całego BIOSu ASRocka B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery. To tyle w tym moim materiale w sumie takiej pomocy technicznej, bo wiele osób pytało o to, więc w następnym materiale postaram się znowu pokazać inną płytę, konfigurację, jak i też będę chciał zrobić aktualizację BIOSu w płycie głównej M S I B czterysta pięćdziesiąt Gaming Plus Max, tej naszej kultowej, bo nowy BIOS wyszedł i warto zaktualizować ten nowy BIOS do swoich płyt, bo bardzo wiele ciekawego wnosi, jak i też ustabilizowuje bardzo ładnie nam tę, prawda, płytę do tych nowych kart, które w tej chwili się montuje na tych platformach miningowych. Więc to tyle w tym materiale. Ślicznie Wam dziękuję za obejrzenie i oczekuję fajnych jakichś tam pozytywnych komentarzy, jak i łapki w górę dla docenienia mojego wkładu tu pracy dla Was, by Wam tu pomagać. Ślicznie dziękuję za ten obejrzenie i trzymajcie się do następnego materiału. Na razie. Hej, hej!